Cześć wszystkim w mojej tymczasowej jaskini gracza. Oczywiście nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale niedługo się przeprowadzam i w ciągu kilku miesięcy będę miał wbudowaną prawdziwą jaskinię w nowym domu, więc na razie jestem na walizkach. W kilku etapach się mieszczą moje wszelkie kolekcjonerki. To jest mniej więcej z ostatnich dwóch lat. Jak widzicie, głównie Atlus, jak widzicie, głównie Persona, ale też trzy D S-y. E, fajna limitka Zeldy, tak, z Wii U. E, bardzo jestem dumny z tych dwóch Q, Persona Q na trzy D S-a, Metroida. E, bardzo mi się dobrze kojarzy, e, ta kolekcjonerka Fire Emblem Echoes na trzy D S, bo kupiłem ją po zdanym egzaminie. E, dumny jestem z Baldursa tutaj. No i oczywiście z dwóch japońskich wersji kolekcjonerek, e, Persony, e, pięć na PlayStation trzy, uwaga, to jest dwudziestolecie Persony, oraz Persony pięć Strikers z wydani z Chin. E, no i oczywiście Nis America, Trails of the Cold Steel, tutaj z pluszaczkiem z Nisu. E, i co jeszcze? A, i mam jeszcze do rozpakowania Ys Calceta, e, Memories na P S cztery, niestety na Vita nie, i Grand Kingdom na Vita. To tyle z update'u na, z tego poprzedniego roku. E, więcej już nadchodzi, za chwilę wleci filmik z Fire Emblem Engage.